Dużo mówimy na tym kanale o tym, jak wielki potencjał w nas drzemie, jak wyglądamy w sferze energetycznej, co możemy osiągnąć, jak możemy się uzdrowić. A jednak czasem jest po prostu trudniej. Kiedy rzeczywiście siadamy do tego, by zagłębić się w siebie, by porozmawiać ze sobą, może być trudniej. To, co pomoże Ci wtedy, to zakorzenienie w tu i teraz. Wzięcie kilku głębokich oddechów. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Pamiętaj, że emocje, które przechodzą, dają Ci tylko o czymś znać, są dla Ciebie sygnałem. Przepuść je po prostu przez siebie. Wdech i wydech. Oddychaj. Tylko tyle i aż tyle. Ale to jest naprawdę w stanie prawdziwie nas uzdrowić i pomóc zintegrować to, co ma się zintegrować, bo jeżeli tak jesteś prowadzony, jeżeli to do ciebie przychodzi, że te trudne chwile do czegoś prowadzą, to zaufaj w ten proces. Nie stawiaj oporu, bo będzie jeszcze gorzej. To do ciebie wróci i tak, i tak. Staw temu czoła, by rozprawić się z tym raz na zawsze. By zaakceptować to, że jesteś boski, jesteś boska. Wszystko masz w sobie. Nawet jeżeli jest czasem trudno, to warto podjąć ten wysiłek, by żyć później w zgodzie z samym sobą.